Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Ryszard Czarnecki, eurodeputowany z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Ryszard Czarnecki, kłaniam się z Brukseli, pozdrawiam Państwa, pozdrawiam Pana i proszę o głośniejsze mówienie.
Będę się starał, panie pośle, my również serdecznie pozdrawiamy. Zacznę od pytania dotyczącego Krajowego Planu Odbudowy, bo dwadzieścia siedem miliardów złotych wpłynęło już na konta Polski z Komisji Europejskiej. Poinformowała o tym wczoraj minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. Dobre bardzo wieści dla Polski?
No, po raz ósmy jest to sprzedawane medialnie. Zapowiedzi...
No przelew chyba pierwszy raz jednak. Przelew to pierwszy raz.
Nie, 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 nie. Znaczy, oczywiście, ale wcześniej mówiono, już te pieniądze są, jest decyzja.
W tym ze trzy razy wy mówiliście jeszcze, panie pośle.
Sprzedaje się medialnie,
Na te osiem razy ze trzy razy Prawo i Sprawiedliwość informowało, że też już będą odblokowane te środki.
więc jeżeli pan pozwoli, to dokończę tylko zdania.
Proszę.
Nawet jeżeli będzie to zdanie porządnie złożone. Osiem razy otrąbiano wielki sukces, że te pieniądze zaraz będą, już są, właśnie jest decyzja, właśnie jest przelew. Ciekawe, że szczególnie mocno trąbiono o tym przed pierwszą turą wyborów samorządowych i teraz przed drugą turą wyborów samorządowych, przed dogrywką. Natomiast no, fakty są oczywiście takie, że o te pieniądze starał się rząd Prawa i Sprawiedliwości i decyzje Komisji Europejskiej miały miejsce dziewiątego grudnia, kiedy premierem rządu był Mateusz Morawiecki. Ale oczywiście to wspólny sukces, fajnie, tylko szkoda, że jest to tak bezwstydnie medialnie wykorzystywane, no i to, że tak powiem, wielokrotnie. Myślę, że trochę więcej umiaru z tą propagandą.
No, przelew jednak, panie pośle, robi różnicę chyba, bo to wreszcie te środki na, na rządowych kontach, więc jak rozumiem, to jest ten moment, którego już się nie da zakwestionować i, i już kolejnego takiego nie będzie. Wspólny sukces Prawa i Sprawiedliwości i Platformy, tak pan uważa?
Czy no, z całą pewnością tak, tylko że co to znaczy sukces, to, co, to, to jest coś, co się tam absolutnie należy. Oczywiście możemy mówić, że to sukces Prawa i Sprawiedliwości również, tylko że te pieniądze powinny być znacznie wcześniej, ale nie przypadkiem, i o tym się w Polsce nie mówi, ten przelew, jak to pan określił, następuje w momencie, kiedy na Radzie Unii Europejskiej Polska nie zająknęła się w sprawie Zielonego Ładu.
Mhm.
Coś za coś. To mi przypomina ostatnią sytuację w relacjach między Brukselą a Bukaresztem z kolei, kiedy to Rumunia Wyszła z tego frontu pięciu państw z naszego regionu, poza Rumunią także Polska, Bułgaria, Słowacja, Węgry, które nie chciały wpuszczać ukraińskiego zboża, wprowadziły zakaz importu ukraińskiego zboża. Rumunia to odpuściła i w tym samym momencie Unia Europejska zdjęła z tego kraju procedury związane z korupcją w tymże państwie. Także Unia Europejska bardzo ładnie dealuje, taki handel polityczny uprawia. Jak widać nie tylko w przypadku Polski, to, to powszechna praktyka. Coś za coś. Tutaj Polska odpuszcza stawianie się, kwestionowanie, wetowanie Zielonego Ładu, no to w tym momencie przelew, przelew idzie i takie są kulisy, kuluary tej sprawy.
Panie pośle, ale, ale jeżeli chodzi o Zielony Ład, czy, czy szerzej e, politykę klimatyczną Unii Europejskiej, e, Fit for pięćdziesiąt pięć, to rząd Prawa i Sprawiedliwości e, stanowił jakiś opór w tej sprawie na, na poziomie Unii Europejskiej? Bo, bo to przecież wasi ludzie, to, to politycy suwerennej Polski mówią, że to był potężny błąd premiera Mateusza Morawieckiego i jego ekipy, że na to wszystko się godziliście. To jaka jest prawda?
No ale ma pan happy day, panie redaktorze, ponieważ pan rozmawia z człowiekiem i to człowiek, który się znajduje w tej instytucji, o której za chwileczkę mowa, w Parlamencie Europejskim, akurat państwo widzą to za moimi plecami, trzecie piętro budynku przy Riviera w Brukseli. Ja w tym decydującym głosowaniu kierunkowym nad Zielonym Ładem, podobnie jak koleżanki i koledzy z Prawa i Sprawiedliwości, głosowaliśmy przeciwko Zielonemu Ładowi.
Rejtanem w drzwiach się pan poseł położył, tak?
To była zima dwa tysiące dwudziestego roku. I pamiętam, jak głosowali ci, którzy dzisiaj usiłują mniej lub bardziej zręcznie, raczej mniej zręcznie, tą piłkę przerzucić na nasze pole. Posłowie i Lewicy, i Koalicji Obywatelskiej, europosłowie, i również P S L-u, a także jedyna przedstawicielka ruchu pana Hołowni, głosowali za Zielonym Ładem. Ja i moje koleżanki i koledzy z PiSu głosowaliśmy przeciwko. Takie są fakty.
No ale też y, fakty, jakie są, jeżeli chodzi o y, działanie rządu, o stanowisko polskiego rządu, bo, bo to jest jednak decydujące, prawda? Jeżeli chodzi o y, politykę klimatyczną Unii Europejskiej, no polski rząd y, nie blokował y, jej, tylko, tylko zgodziliśmy się no właśnie na Fit for pięćdziesiąt pięć, którego Zielony Ład jest elementem.
Pan premier Morawiecki wielokrotnie to tłumaczył, ale oczywiście ja to streszczę.
Mhm.
Rząd otrzymał, został zaszantażowany taką oto alternatywą, albo pieniądze z Recovery Fund, czyli to się w Polsce nazywa K P O, i wtedy się zgadzacie na Zielony Ład, albo negocjujemy Zielony Ład, ale wtedy nie otrzymacie pieniędzy.
Mhm.
Wybrał te pieniądze, które okazały się pieniędzmi wirtualnymi, bo wpłynęły dopiero, zaczynają wpływać dopiero teraz, jak sam pan mówi.
Czyli w konia Komisja Europejska zrobiła premiera Morawieckiego, tak, panie pośle? Tak w największym uproszczeniu i y, mocno y, No, językiem ma, mało powiedzmy parlamentarnym, tak możemy to, to streścić. Premier Mateusz Morawiecki został zrobiony w konia, czy oszukany przez Komisję Europejską?
Znaczy, no, był po prostu szantażowany, przy czym szantaż, ten pistolet finansowy jest przykładany przez Unię Europejską wielu krajom członkowskim i to jest pewna metoda. To nie jest tak, że tylko wobec Polski to stosowano, tego używano. To jest metoda od dziesięcioleci. Unia Europejska jest bardzo sprawna w takim właśnie dealowaniu za pomocą gróźb finansowych. Proszę zwrócić uwagę, jak to robiono na przykład wobec Włoch, kraju od nas większego i o silniejszej wciąż jeszcze gospodarce, gdzie Unia doprowadziła do odwołania dwukrotnie rządu włoskiego, który chciał prowadzić własną politykę gospodarczą.
Mhm.
Więc tutaj ja, ja bym radził, już kończąc, ja bym radził wszystkim moim koleżankom i kolegom, także z opozycji, widzieć grę Unii Europejskiej, chociaż oczywiście ja wiem, że łatwiej i politycznie wygodniej jest zwalać wszystko na poprzedni rząd.
Okej, ale, ale cieszę się, że pan poseł przyznał w końcu, że polski rząd... Mhm. No ale ostatecznie cieszę się, że pan poseł przyznał, że polski rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości zgodził się na Zielony Ład. Pod jakimiś warunkami, na poczet przyszłych korzyści, ale jednak nie, nie blokował tych ustaleń. Przed chwilą przecież pan poseł to powiedział. Panie pośle, kiedy będą...
Powiedziałem, że miał alternatywę i że był to szantaż, szantaż unijny, chociaż oczywiście w wielu sprawach konkretnych i szczegółowych rząd Mateusza Morawieckiego protestował.
Mhm.
Uwaga, rząd Morawieckiego na ten kształt Zielonego Ładu się nie zgadzał. Natomiast oczywiście kierunkowo, kierunkowo tak, no ale zwracam uwagę, że ostatnio na Kongresie Europejskiej Partii Ludowej, tam gdzie P O i P S L, akurat znowu w Bukareszcie, parę tygodni temu, E P P domagała się jeszcze więcej Zielonego Ładu.
Mhm.
Także no, miej proporcje, mocium panie Jacku Prusinowski, proszę szukać winnego i winnych tam, gdzie oni są.
To jeżeli chodzi o Bukareszt, to wtedy premier Donald Tusk takie słowa wypowiedział, że żyjemy w czasach nie powojennych, ale przedwojennych i mając wtedy na myśli no przede wszystkim sytuację za naszą wschodnią granicą, ale no, zaognia się także w innych rejonach świata na linii Iran-Izrael, szczególnie w ostatnim czasie niezwykle gorąco. Jeżeli chodzi o teraz możliwą odpowiedź Izraela, ona będzie jakaś bardzo zdecydowana zdaniem pana posła i to, to jeszcze potwierdza tezę premiera, to co dzieje się no też nie od wczoraj, nie od tygodnia w tej części świata, że żyjemy w czasach faktycznie przedwojennych i Polska też może stać się terenem, na którym prowadzona będzie wojna?
Powiem w ten sposób, że to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, ewidentnie przesuwa czy jeszcze bardziej koncentruje uwaga, uwagę e, także finansową e, świata szeroko rozumianego Zachodu, U S A, także Unii Europejskiej, przede wszystkim U S A, właśnie na Middle East, na, na Bliskim Wschodzie. A ponieważ te, ta uwaga i możliwości finansowe nie są z gumy dla Amerykanów i dla Zachodu szeroko rozumianego, w związku z tym e, można się spodziewać, że w jakiejś mierze stratna będzie Europa Wschodnia, no mówię przede wszystkim o Ukrainie.
Mhm.
E, I e, istnieje obawa, że może nie natychmiast, są pewne procedury e, i to jest trochę tak jak taki transatlantyk, który tak trudno trochę zawrócić w jednym momencie, e, ale to będzie z czasem, to niedługo, pewnie niedługo, miało wpływ na zmniejszoną aktywność i zaangażowanie Waszyngtonu, Białego Domu, obojętnie co w tym Białym Domu będzie po wyborach w listopadzie i w ogóle Zachodu na wsparcie dla Ukrainy. W pewnym sensie jest to dla Polski pośrednio niebezpieczne.
No to już się dzieje. To już się dzieje, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. To, to już ostatnie miesiące pokazują, że coraz y, trudniej jest o wsparcie dla Ukrainy.
No, ale mówimy o U S A i ma pan rację, ale zwracam uwagę, że kolejne pakiety sankcji Unii Europejskiej są po pierwsze coraz dłużej procedowane, następują rzadziej, są coraz bardziej skromne. A więc to w ogóle jest pewne zmęczenie Zachodu tą wojną, która trwa już dwadzieścia sześć miesięcy ponad.
Mhm.
I to też pokazuje, że wola polityczna odnośnie daleko idącej pomocy i militarnej, i finansowej dla Kijowa jest na pewno mniejsza niż była, choć może jeszcze dalej się zmniejszać. Trzeba to przewidywać także w kontekście ostatniej ofensywy rosyjskiej na trzech kierunkach i możliwości zamknięcia części ukraińskiej armii w kotle.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Ryszard Czarnecki z Prawa i Sprawiedliwości. Kończymy radiową część programu. Internetowa dogrywka ciągle przed nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy zatem dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Deputowany do Parlamentu Europejskiego Ryszard Czarnecki cały czas jest z nami. Panie pośle, chciałem o, o pana sytuację teraz jeszcze zapytać. To, to kwestia ostatnich tygodni. Prokuratura Okręgowa w Zamościu skierowała wniosek o uchylenie pańskiego immunitetu. To związane jest ze śledztwem dotyczącym oszustw na tak zwanych kilometrówkach, które miał pan pobierać. Tutaj zawiadomienie OLAF-u, więc unijnej instytucji, która takie nieprawidłowości stwierdziła. Jaka jest perspektywa, jeżeli chodzi o ten immunitet? Czy wiadomo już, kiedy decyzja w tej sprawie, kiedy głosowanie, jak to wygląda?
To akurat zaczęło się od prokuratury, nie od Olafu, tak chronologicznie, o tym się nie mówi i to było parę lat temu.
Okej.
A natomiast no, tu się nic nie zmieniło. Wniosek poszedł do Parlamentu Europejskiego, będzie procedowany. Tutaj nihil novi sub sole, nic nowego pod słońcem się nie zdarzyło. Pan po raz kolejny raz mnie o to pyta, ja po raz kolejny odpowiadam, że te wszystkie środki finansowe zwróciłem ze dwa lata temu. Zapłaciłem cenę polityczną za błędy moich współpracowników i Parlament Europejski na pewno będzie to procedował.
Ja pytam kolejny raz, dlatego że jest wniosek prokuratury. Wcześniej wniosku prokuratury nie było, jak rozmawialiśmy, to i o to yy, nie pytałem przy jakichś różnych zmianach sytuacji, panie pośle. Pytam, to chciałem tylko jeszcze dopytać o jedną rzecz, no bo tam miały być według prokuratury dwieście czterdzieści trzy wnioski o zwrot kosztów podróży, w których te nieprawidłowości miały być. Pan poseł sobie nic nie ma absolutnie do zarzucenia, jest pan w tej sprawie yy, absolutnie uczciwy, to, to wszystko wina współpracowników?
Tak, no, jest w tym komunikacie, który został opublikowany, informacja, że ja odpowiadam za sporządzanie i podpisywanie.
Mhm.
Akurat ja tego nie sporządzałem, więc to jest no, bardzo prosty, prosty, ale bardzo dla mnie niekorzystny błąd, który wymaga oczywiście sprostowania. Natomiast tak, oczywiście winę biorę na siebie. Ja podpisywałem dokumenty w tej sprawie. Ale podkreślam jeszcze raz, że nie ucierpiał na tym Skarb Państwa Polskiego w żaden sposób, a fundusze unijne też nie, bo te wszystkie środki zostały oddane, więc jeżeli pan będzie mnie po raz kolejny o to indagował za kolejny miesiąc, czy dwa miesiące, czy pół roku, będę odpowiadał tak samo, to się nic nie zmieniło.
Mhm. Panie pośle, to zapytam teraz o system Pegasus. Czy do pana może jakiś list wpłynął w ostatnim czasie, bo kilkadziesiąt takich informacji Ministerstwo Sprawiedliwości rozesłało do osób, które były za pomocą tego systemu podsłuchiwane, czy szerzej inwigilowane, bo, bo to nie tylko kwestia podsłuchu i samego dźwięku. Jakaś korespondencja wpłynęła?
Nie mam na to żadnej odpowiedzi, nie dlatego, żeby się od tego uchylał, tylko po prostu w ostatnich dniach byłem, kiedy była informacja publiczna na ten temat, że do osób pokrzywdzonych prokuratura zaprasza ich, kieruje zaproszenia na rozmowę i mają status świadków.
Mhm.
W ostatnich dniach byłem poza krajem, więc nie wiem, czy, czy jakiś taki list dotarł. Będę w najbliższym czasie i sprawdzę.
Mhm. A panie pośle, pan czuje, że ta sprawa jest no, jakimś faktycznie potencjalnie wielkim nadużyciem ekipy Prawa i Sprawiedliwości? Dzisiaj minister Siemoniak w Wirtualnej Polsce powiedział, że około pięciuset osób było inwigilowanych za pomocą tego systemu. No, no tyle, że to oczywiście nie, nie, nie jest cała pula osób, które zdaniem ministra inwigilowane były niesłusznie, część pewnie zasadnie. W każdym razie wymknęło się to spod kontroli. Jeżeli chodzi o podsłuchiwanie, inwigilowanie polityków, to zdaniem pana posła poszło za daleko za waszych rządów?
Zaskoczę pana, bo zacytuję tutaj ja, człowiek opozycji, ministra sprawiedliwości pana Adama Bodnara, mhm. który mówił, że każda, przyznał, że każda taka decyzja o podsłuchiwaniu kogokolwiek, człowieka podejrzanego o szpiegostwo, człowieka ze zorganizowanej grupy przestępczej i kogokolwiek, miała aprobatę sądu. Więc no, to chyba trochę być może zmienia optykę na tą sprawę, ale oczywiście sam jestem ciekaw, jaki będzie dalszy bieg tych, tych, no, tej właśnie story.
Mhm. Ale sam jest pan ciekaw, rozumiem, że no, nie wyklucza pan, że, że nieprawidłowości tam miały miejsce, że rządzący służbami zarządów Prawa i Sprawiedliwości nie robili wszystkiego zgodnie i z literą, i z duchem prawa.
Zawsze musi istnieć domniemanie niewinności. Ja bym przestrzegał przed takimi automatycznymi werdyktami.
Mhm.
Nawet w momencie, kiedy mówiono także o mnie powszechnie, publicznie w mediach, że również miałem być ponoć podsłuchiwany, więc nawet w tym momencie i w takiej mojej sytuacji powiem, że zawsze istnieje domniemanie niewinności i nie ferujmy werdyktów w sytuacji, gdy no, ci oskarżeni niespecjalnie mogą się bronić.
To bronić się mogą. Mogą zabierać głos. Zresztą w czwartek zapraszam na rozmowę z ministrem Maciejem Wąsikiem, więc jak najbardziej ten, ten głos też jest słyszalny. Panie pośle, to jeszcze zapytam o listy do Parlamentu Europejskiego. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość te listy zatwierdzi, ogłosi, w jakim stopniu one są przygotowane? Czy pan na przykład wie, z którego miejsca, w którym okręgu będzie ubiegał się o mandat eurodeputowanego?
Biegnie kalendarz w tej sprawie formalno-prawno-wyborczy.
Mhm.
Faktycznie myślę, że listy kandydatów stu trzydziestu, bo to są wybory o najmniejszej liczbie kandydatów ze wszystkich, poza prezydenckimi oczywiście, trzynaście okręgów po dziesięciu kandydatów z każdej partii. Listy stu trzydziestu kandydatów Prawa i Sprawiedliwości zapewne będą ostatecznie ułożone, finalnie i w sposób pełny w przyszłym tygodniu, jak mniemam.
Mhm. A wie już pan poseł, z którego miejsca i w którym okręgu będzie walczył o mandat?
Nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Myślę, że tylko parę osób z tej potencjalnej setki plus trzydziestki może powiedzieć, że na pewno będzie liderami list.
Mhm.
Gdy chodzi o, o mnie i szereg innych obecnych europosłów, czy osób, o których się mówi, że będą kandydować, jeszcze decyzji w ich sprawie według mojej wiedzy, a myślę, że ją mam, nie ma.
Mhm. Mariusz Kamiński, Maciej Wąsik będą na tych listach?
Wszystko to zależy od prezesa Jarosława Kaczyńskiego i władz Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm, ale na ten moment, no, mówi pan poseł o swojej wiedzy, że, że też wiedzę na ten temat posiada, co, co jest zrozumiałe. Jest pan jednym z polityków z władz Prawa i Sprawiedliwości zainteresowanych, zainteresowanym szczególnie Parlamentem Europejskim, więc oni na tych listach najprawdopodobniej się znajdą?
Czyli są kandydatami z tego, co słyszę, także z mediów, ale także w, w naszej formacji politycznej. Natomiast czy jakie miejsca, no to już decyzja, decyzja władz Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Zresztą Mariusz Kamiński jest członkiem ścisłych władz P K P Prawa i Sprawiedliwości.
No, wiceprezesem. Jest wiceprezesem Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję za, za tę rozmowę. Ryszard Czarnecki, Prawo i Sprawiedliwość, Bruksela, Parlament Europejski. Dobrego dnia panu posłowi życzę i serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.
Państwu dziękuję za uwagę. Udanego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.